Siemanko, dzisiaj robię krótki odcineczek dla Was z niedzielnej wymiany koła na letnie i pokażę Wam coś. Nie wiem, czy o tym już wspominałem, chyba wspominałem. A chodzi o to, że tutaj nie wkładam głowy w nadkole. Dziękuję, że się o mnie martwicie. Że tutaj w samochodzie mamy takie oto cięgienko. Widzicie to cudo? To jest cięgienko przymocowane z jednej strony do wahacza, a z drugiej strony do czujnika położenia wahacza. Tam takie zielone ramię. No. Chodzi o to, że jeżeli samochód jest wyposażony w jakąś formę aktywnego zawieszenia, czyli macie na przykład Audi Q siedem z pneumatyką, albo macie A trzy z trójkę z jakimś MagRide'em, albo macie światła z ksenonem, z L E D-em, coś co wymaga poziomowania, niekoniecznie spryskiwaczy, ale poziomowania, to macie przynajmniej jeden taki czujnik w samochodzie. Te, które mają te aktywne zawieszenia, mogą mieć cztery takie czujniki, te, które e, mają e, tylko ksenon, mogą mieć jeden z tyłu gdzieś albo dwa, e, jeden z przodu, drugi z tyłu. E, ja miałem w Golfie tylko jeden tylny. Przednia pozycja była jakoś emulowana, no nie wiem, kto wie. W każdym razie, po co ten film? Jak już macie dostęp do koła, jak już sobie zrzucicie kółko i macie dostęp do tego czujnika, albo do wszystkich czterech, to zauważycie, że tutaj jest taki, o, tutaj, gdzie tu mam ten palec, tu, to jest taki przegub kulkowy z jednej strony i z drugiej strony. Z racji, że to wszystko jest wystawione na warunki pogodowe, no to tam się zbiera jakiś brud. E, pokażę Wam zresztą, że to słabo teraz chodzi. O, teraz chyba lepiej widać, co nie? Zbiera się tu trochę brudu, potrafi nawet, widzę, przyrdzewieć. To widzicie, że to praktycznie jest sztywne. Wygina aż to ramię. No i jak to sobie, sobie tak siedzi sztywno, to w pewnym momencie, jak wpadniecie w jakąś dziurę większą i to zawieszenie zapracuje, a y, te kulkowe przeguby już nie będą chciały się ruszać, no to pęknie to, albo pęknie to, albo pęknie to. I jak już macie do tego dostęp, to weźcie sobie W D czterdzieści, przepsikajcie se to, dajcie temu parę minut, poruszajcie tym, przepsikajcie znowu, przedmuchajcie powietrzem, jak macie dostęp do kompresorka. Niech to się rozrusza, a na koniec walnijcie tam troszeczkę smaru, żeby tam z powrotem ani ten piach, błoto, ani woda nie, e, się nie ładowały, co nie? Także ja zaraz sobie tutaj to zrobię na każdym kółku, zaraz znajdę W D czterdzieści, pokażę Wam, jak to zrobione. No ale tak jak mówię, sprawa jest prosta, a zaoszczędzi Wam, <laughs> zaoszczędzi Wam dużo kłopotów, bo zaczyna się od jakichś prostych rzeczy w stylu, że wyświetla Wam się raz na jakiś czas tam błąd zawieszenia, albo błąd poziomowania lamp, albo błąd doświetlania. Te błędy, które się wyświetlają na desce rozdzielczej, są takie mało intuicyjne, bo on nam nagle wywali, że nie działa światło. No to chodzicie jak durnie i szukacie, która żarówka się przepaliła, co nie? A tu w ogóle może chodzić nie o to. Także Bez komputera diagnostycznego później będzie ciężko w ogóle znaleźć, który czujnik jest uszkodzony, czy to w ogóle jest wina czujnika, czy jakaś wiązka przegryziona, czy jeszcze coś innego. Jeszcze jak samochód jest taki niski, no to weź tu bez podnośnika zajrzyj tam, nie? Jeszcze w Q siedem to się coś da. W, w ogóle w samochodach z pneumatycznym zawieszeniem będziecie widzieć to, że na przykład któraś strona stoi tak jakoś dziwnie wysoko czy dziwnie nisko, bo te czujniki są używane nie tylko do wykrywania tego, jak bardzo nierówna jest droga, w Magrajdzie tak jest, nie? Do regulowania tłumienia, ale w tych pneumatycznych zawieszeniach po to, żeby odczytywać poziom auta i dostosowywać go na przykład, nie? Tam jest z dokładnością do jednej dziesiątej milimetra to, co by chciał przynajmniej komputer odczytywać. Więc jak ten czujnik się na przykład urwie i wisi później to ramię w jakiejś dziwnej pozycji, to komputer cały czas myśli, że wahacz jest nie w takiej pozycji jak trzeba, ten kompresor powietrzny tam łazi, pompuje to ciśnienie, później samochód stoi zamiast tak, to stoi, stoi tak, co nie? Zresztą widzieliście może, chyba na mister Fixie to zrobiłem, że Macan, w Macanie takie coś się stało, tam był jakiś dostęp na szczęście, że było to widać, że to jest to. No i po zrzuceniu koła dało się to uratować, <laughs> skleić kropelką w ogóle, bo to jest plastik, no to czym to mam skleić? No kropelką. Dobra, biorę latarkę W D czterdzieści, przeszmaruję to i e, zobaczcie sobie, jak to powinno działać. Tylko z tej dolnej kulki wypłynęło tyle rdzy, że tak powiem. A ona dalej się jeszcze nie rusza tak swobodnie, jakbym chciał. I jak nią ruszam, to słyszę, jak tam trzeszczy piach, także... Ech, miała być szybka wymiana opon. <laughs>